Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Będziemy, będę, najpierw zacznę od budowania zakładu krawieckiego. Będę produkował ubrania. Zobaczymy w ogóle, czy to się opłaca. sto tysięcy za samo zbudowanie. Po drugie, najpierw trzeba mieć też przędzalnię, żeby wyprodukować tkaninę, także <clears throat> może być z tym różnie. No to teraz trzeba jeszcze to ozdobić tutaj. Właśnie zastanawiam się, czy tu zrobić w ogóle ogrodzenie. Będzie ciężko zawracać, no ale może będzie to lepiej wyglądać w sumie z ogrodzeniem. Może taką zwykłą siatkę w sumie będzie pasować. Gdzie ta siatka to? O, to chyba to. O, jest. A może najpierw bramę sobie damy. Mm, tak, to jest ta. Tylko nie to, tylko ta. To byłaby lepsza. Mniej więcej, tylko jeszcze musi być równo. Tak lepiej. Teraz siatką. Aha. Okej. Czemu koliduje z innym obiektem? No słabo, słabo. I teraz spróbujemy zrobić tak. Inaczej, może tak. Dobra, teraz to wygląda w porządku.
No i co? Uruchamiamy produkcję. Co się dzieje? Czemu? Okej, okay, dobra. Tutaj. No teraz to brzmi lepiej. Przechowywanie, dobra. No teraz lecimy po tkaninę. Mam część na ciężarówce, a część będzie się dalej produkowało i automatycznie dystrybuowało. Tu widzimy się po krótkiej przerwie, jak już to dowiozę. No i dzięki temu, że zrobiłem tak szeroką bramę, to teraz jak będę tu wjeżdżał ciężarówką, w razie co, to będzie tutaj na luzie. Bez jakichś... Jeszcze mogę od tej strony ogrodzić. Właśnie, gdzie tu się będzie teraz wyładowywało to wszystko? Dobra, tutaj będzie się to... Okej, czyli to powinno być tam, na moje. No i nie chce się wyładować. Czemu? Dziwne to jest. Ta produkcja jest dziwna. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Muszę to ogarnąć, zaraz wracam z powrotem. Ogólnie farming jest nieprzewidywalny, więc nie wiem, co się stało z tymi belkami. Teraz próbowałem załadować je drugą przyczepą i ich się nawet nie da załadować, nie czyta ich w ogóle, więc zrobimy tak, mam moda i spróbujemy je usunąć i zrespić po prostu dziesięć takich samych palet, więc przy okazji, widzowie, możecie zasubskrybować mój kanał oraz zostawić łapkę w górę, jeśli spodobał ci się ten odcinek. No nie wiem, widzowie, co tu się dzieje, ale no jest ciężko. Teraz tak, jak usunąć tutaj belę? Da się takie coś zrobić? Wyczyść obszar, wszystko. Usuń belę. Usuń paletę, o. A, z mapy. No właśnie.
No nic, nie wiem co z tym zrobić teraz. Dobra, poradzę sobie najwyżej. Przerwę na chwilę, no nie wiem, no jest ciężko. Jestem, widzowie, z powrotem. Załadujemy sobie, niestety tylko trzy palety dało, jestem zawiedziony lekko z wyników. A jak sobie poradziłem? Po prostu usunąłem wszystkie palety z mapy tym modem, a że miałem mało palet, po prostu większość miałem albo w magazynach, albo w takim właśnie tym, co Giants dało. Yy. Magazynie. No ogólnie mało miałem palet, więc mówię, dobra, usunę te dziesięć tysięcy litrów. A przy okazji usunę wszystkie, no ale miałem mało, więc jakby to nie był problem dla mnie. No ale jestem najbardziej zawiedziony właśnie tym, że, że tak mało dało tych tkanin na razie. No raczej to się średnio opłaca bawić w tą produkcję. Lecimy, widzowie, dalej. Teraz zawieziemy to sprzedać. Zobaczymy, co to da. Ile pieniędzy z tego będzie. No to tak. trzy tysiące litrów. Okej. Teraz tak, gdzie to sprzedać? Tkanina, zaraz tak, ubrania. Okej, no dobra, trzydzieści jeden, no to jednak nie będzie aż taki mały zysk w sumie jak za trzy tysiące litrów. No ale szkoda, że tak wolno produkuję. To ja, to ja i tak podkręcałem te fabryki. Dobrze, widzimy się na miejscu. Nieco jesteśmy na miejscu, zobaczymy, ile da z tego kasy. No i tak już pod koniec informuję was, że z tej serii zostały już tylko pewnie gdzieś dwa odcinki. No i dało dziewięćdziesiąt cztery tysiące ponad, no dziewięćdziesiąt pięć nawet ponad. Także, także dziękuję wam za oglądanie do końca i do następnego. Cześć.